Ruszamy z kampanią i ta kampania rozstrzygnie nie tylko o przyszłości Konfederacji. Ta kampania rozstrzygnie także o przyszłości Polski. To Konfederacja jest nogą wstawioną między drzwi tego układu, który miał się domknąć. Tu miało nie być miejsca na żadną ideową prawicę. To zostało powiedziane zupełnie wprost. To twierdzi lewica, to twierdzą eurokraci. Czy wprowadzimy Polskę na trudną, ale możliwą ścieżkę stopniowego odrodzenia? Odrodzenia społecznego, gospodarczego i odrodzenia, w które nikt w Polsce nie wierzy, ale które jest możliwe. Trzeba się tylko schylić i je podnieść. Odrodzenia politycznego. To jest nasza rola. W tej walce potrzebujemy przywództwa. Tą odpowiedzialność bierzemy na siebie i zrobimy wszystko. Zrobimy 150% tego, do czego jesteśmy zdolni, żebyśmy odnieśli sukces w tej kampanii wyborczej, żeby to był wynik kilkunastoprocentowy, żebyśmy w kolejnym Sejmie mieli klub, żebyśmy byli zdumni z tego, w jakim stylu prowadzimy polemikę polityczną, a nie byli zażenowani jak działacze i wyborcy wszystkich innych partii. W Konfederacji jest miejsce dla każdego. Dla każdego, kto chce pracować, kto chce grać drużynowo, kto chce odnosić sukces, nie indywidualny, ale kto chce pracować na wspólny szyld, w który wszyscy zainwestowaliśmy. Przypominam walkę, od której się zaczęła nasza kampania wyborcza w 19 roku. Nie wiem, czy pamiętacie, walkę o polską flagę na pulpicie. Przygotowując to przemówienie, odświeżyłem sobie ten film, to nagranie na kanale Konfederacji. Jacek Wilk nas reprezentował i chcieli siłą zdjąć polską flagę z naszego pulpitu podczas debaty. Siłą trzeba było bronić tej flagi. I ją obroniliśmy. Za swoją zdradę musicie ponieść karę. Tę karę w dniu wyborów wymierzą wam Polacy. To my ze swoim wolnościowym, narodowym i konserwatywnym podejściem bronimy prawdziwej Europy.
Nigdy nie damy sobie wmówić, że Europa to realizacja utopijnych wizji eurokomunistów z jakichś manifestów, a nie tysiące lat doświadczeń, tradycji, europejskich kultur, państw i narodów. Nie mamy kompleksów. Nie mamy kompleksów, być może jest to kwestia pokoleniowa. Jesteśmy proeuropejscy i nie musimy tego nikomu udowadniać. Nie zamierzamy tego nikomu udowadniać. Jeśli coś, co robi Unia Europejska, nam się nie będzie podobać, to będziemy to krytykować. Będziemy o tym dyskutować i będziemy mówić o tym otwarcie. Będziemy mówić Polakom, jak biurokraci z Brukseli kradną ich szanse na wolność i dobrobyt. Tej nadziei nie możemy zawieść i nie zawiedziemy. Konfederacja to jedyna w Polsce koalicja propolska. Ruszamy do wspólnej walki. To starcie musimy wygrać dla Polski, dla naszych dzieci. Niech Pan Bóg nam pobłogosławi w tym starciu. Niech zwyciężają najlepsi. Konfederacja rozpoczyna kampanię wyborczą i idzie po zwycięstwo. Powodzenia! Dziękuję bardzo.